Jakub Żulczyk, prozaik, publicysta, scenarzysta, generalnie osoba pisząca, trzydzieści dwa lata, czyli mam nadzieję wciąż jeszcze młody, obywatelstwo polskie, kawaler chociaż w związku, ochrzczony. Jesteśmy w, w Warszawie przy Placu Zbawiciela, w klubie komediowym, miejscu wspaniałym, dzieją się tu rzeczy wspaniałe. Zmartwychwstaje polska komedia. Jest to miejsce mi nie obce, a nawet bliskie, ponieważ z klubem komediowym zdarza mi się współpracować. Ja całe życie gdzieś tam pokątnie coś sobie skrobałem, pisałem, próbowałem jako osoba bardzo, bardzo młoda. Wypełniałem sobie czas często pisaniem na maszynie, wymyślaniem różnych opowiadań, pisaniem różnych tam opowieści o wikingach, Indianach, co tam akurat w danym momencie mnie, mnie frapowało. No ale do, nie nazwałbym tego pisarstwem, ale gdzieś być może w tym spędzaniu wolnego czasu jako dziecko czają się zalążki tego, co, co robię teraz. Natomiast jakby taki, rzeczywiście takie bycie, bycie pisarzem, bycie prozaikiem, no to datowałbym to na dziesięć lat temu, dwa tysiące piąty, mój debiut w Lampie, pierwsze opowiadanie, dwa tysiące szósty, moja pierwsza książka. Ostatnio Andrzej Stasiuk w Gazecie Wyborczej powiedział, że on nie ma poglądów, tylko nerwy. Ja się podpisuję pod tym, pod tym jakby wszystkimi kończynami moimi, bo ja też nie mam poglądów, tylko nerwy. Im mniej literatura jest pisana z intencjami takiego, z intencjami bycia częścią jakiegoś sztandaru, tym, tym, tym lepiej. Nie wymagajmy od literatury, nie czyńmy, nie spłycajmy jej, nie, nie róbmy jej częścią jakiegoś kołowrotu takiego po prostu demagogicznego, publicystycznego. Dajmy jej żyć, dajmy jej oddychać i wtedy ona powie nam najwięcej.